Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Misiek z kanału NoToLecimy. Kolejny dzień w Monachium. Właśnie wstałem, śniadanko zjedzone. Rano trochę padało, ale teraz już się rozpogodziło, 21 stopni, więc idealna pogoda, żeby pojechać do centrum i pokazać Wam, jak wygląda stolica Bawarii i trzecie chyba największe miasto w Niemczech. Jeżeli macie ochotę być ze mną podczas tego odcinka, to serdecznie Was zapraszam. NoToLecimy! Lecę w kierunku stacji metra, niedaleko jest położona, może 300-400 metrów, już ją widzę. Wsiadamy do metra i wysiądziemy już na Starym Mieście. To trzeba przyznać, że Monachium ma świetną siatkę połączeń i naprawdę można się dostać bardzo szybko w wielu kierunkach. Odjazd mam za 7 minut. A co do cen biletów, to normalny jednoprzejazdowy kosztuje chyba około 4 euro, ale ja kupiłem sobie kartę na 7 dni ona jest, no ja będę tylko 3 dni z niej korzystał za 20 euro i mogę jeździć w tej i we w te. Udało się dojechać do centrum, wysiadłem w centrum na stacji Odeonplatz i teraz zerknę na mapę, w którą to stronę iść, bo jak się jest pierwszy raz, to wcale nie jest takie proste. Dobra, udało się obadać mapę, wiem już gdzie iść, ale powiem wam takie przemyślenie, jechałem kilka stacji metrem, przypatrzyłem się ludziom i powiem wam, że mieszanka kulturowo-etniczna jest po prostu niesamowita. No to jest taki miks, że ja nie wiem. Z tego co czytałem, 40% już ponad mieszkańców Monachium urodziło się poza Niemcami. Nie wiem, czy delikatnie im się to nie wymskło spod kontroli, żebyście mnie oczywiście nie uznali za rasistę, broń Boże. Ale nie wiem, czy takie proporcje są akurat dobre. Naprawdę ciężko spotkać takiego prawdziwego Niemca. Zbliżamy się cały czas do centrum. Jeszcze z takich ciekawostek, no to Monachium liczy teraz około 1 550 000 mieszkańców, więc no jest to tak naprawdę dwa razy to, co w Krakowie. Kamieniczki zaczynają robić się naprawdę coraz to ładniejsze. Dużo fajnych markowych sklepów. Doszliśmy teraz na taki plac, a tam w oddali mamy teatr. Chyba tutaj taki główny teatr Monachium. Bardzo ładny budynek, a my cały czas udajemy się prosto jeszcze w bardziej ścisłe centrum. I marki sklepów też coraz bardziej zacne, IWC, zegarki, Rolex zegarki, tam Prada, no zaczyna robić się bogato. Jest też i Louis Vuitton. Niestety byłem, to co chciałem kupić to nie ma, w Rolexie tego zegarka też nie ma, IWC też nie ma, no więc muszę obejść się smakiem i po prostu kupić sobie chyba monachijskiego rogala z masłem. I trzeba przyznać, że Monachium to naprawdę stare miasto, początki sięgają 1150 roku, a nazwa Monachium podchodzi od bei den Mönchen, co oznacza przy mnichach. Po prostu miasto powstało przy zamku i klasztorze i stąd wzięła się nazwa.
Ale chyba największej liczbie ludzi Monachium znany jest najbardziej z Oktoberfest. No ale to trzeba by przyjechać we wrześniu. Oktober trwa około 2 tygodni, z tego co pamiętam. No i wtedy to nie wyobrażam sobie, ile tutaj musi być ludzi, jakie muszą być ceny, ale na pewno raz w życiu warto. I moi mili państwo, jesteśmy w ścisłym centrum, chyba główny plac Monachium, Marienplatz. No, muszę powiedzieć, że wygląda to pięknie. Zaraz doczytam, co to jest i wam powiem, ale tak na pierwszy rzut oka to naprawdę, naprawdę klasa. I ten oto piękny budynek to ratusz. No trzeba przyznać, że skurczybyk jest naprawdę duży i piękny, w gotyckim chyba stylu. No, ho, ho, ho. Zaczyna mi się Monachium podobać. To naprawdę coś cudownego. Dziedziniec tego ratusza też wygląda przepięknie. No ja bardzo lubię takie budownictwo. Od razu delikatnie przypomina mi się Gdańsk. Pięknie to wygląda. Tutaj jakaś restauracja w centrum. Ale no tutaj zadbane, nie ma graffiti. Naprawdę, naprawdę pięknie. Widzę tam takie dwie wystające kopuły, to idziemy w tamtą stronę. Zobaczymy, co to jest, bo jakaś duża budowla. Już wiem, co to są te dwie wieże, które żeśmy widzieli, dwie kopuły. Jestem pod Katedra Najświętszej Maryi Panny. Zaraz wejdziemy sobie do środka. Jesteśmy w środku. Tak jak widzicie, surowe wnętrza, bardzo wysoki, ale no puściutko. W ogóle trzeba powiedzieć, że architektura Monachium, tutaj centrum jest bardzo spójna i bardzo ładna, podoba mi się. Tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń, jest bardzo fajnie, bardzo dużo takich markowych sklepów. Są też nasze akcenty, widziałem gdzieś Reserved był, więc nic tylko brać sakiewkę z pieniążkami i przyjeżdżać na zakupy. Tutaj na pewno dużo rzeczy można sobie fajnych kupić. Jeszcze fajny trzypiętrowy sklep Bayernu Monachium, fajne rzeczy, koszulki, różnego rodzaju gadżety, ale ja nie jestem fanem Monachium, tym bardziej Bayernu. No trzeba powiedzieć, że sklep jest naprawdę duży, koszulki ze wszystkimi piłkarzami, tutaj nawet na podobiznach. Tu widzę, że jakaś restauracja za drzwiami. No i to się tak ciągnie piętrami. Jeszcze jest piętro niżej, piętro wyżej. Jak ktoś jest wielbicielem Bayernu Monachium, no to dla niego to jest raj.
I wróciliśmy z powrotem na Marienplatz. Pójdziemy teraz w drugim kierunku. Trzeba powiedzieć, że ta architektura tutaj Monachium jest bardzo spójna. Mi się podoba. No i pamiętajmy, że w 90% Monachium było po drugiej wojnie światowej zburzone. No taki sobie los zgotowali. Zburzyli innych, ale no potem dotknęło to ich i odbudowali to w dosyć fajny sposób. No trzeba powiedzieć, że ten ratusz to jest naprawdę kawał budynku. Pięknie to wygląda. Kierujemy się w tamtym kierunku. Ewidentnie też lubią pośmigać sobie na rowerach. Bardzo dużo osób jeździ. Są takie place, gdzie te rowery są w ciągu dnia składowane. Jak przyjeżdżają do centrum, to naprawdę tych rowerów jest masa. Bez Pauli się oczywiście zwiedza dużo, dużo gorzej. Trzeba patrzeć na mapę, gdzie się idzie. Trzeba czytać, co się mija. Tak to mam wszystko podane na tacy i mogę wam przekazać. No ale co zrobić? Najpierw obowiązki, a potem przyjemności. Będzie na pewno po południu. I doszliśmy do Hofbräuhaus, historycznego browaru, piwiarni dworskiej. Należy do najsłynniejszych piwiarni na świecie i czołowych atrakcji tutaj turystycznych w Monachium. I przez wielu smakoszy piwa jest też nazywana najsłynniejszym pubem świata. Zaraz wejdziemy, może szczelimy sobie jakiegoś browarka, takiego jeszcze przed obiadem. I jeszcze z ciekawostek, był to kiedyś ulubiony lokal Adolfa Hitlera. Wchodzimy do środka, wejście takie niepozorne, ale zaraz zobaczymy w środku. Jest to taka jakby kwintesencja tutaj kultury piwowarskiej Monachium. Tu mamy pięknie rzeźbione w drewnie logo, a tu proszę, tak wygląda lokal. Piękne sufity. No wygląda to fajnie, dobra. Siadamy, pykniemy sobie jakiegoś browarka. I pokażę wam jeszcze tak orientacyjne ceny menu. Są tutaj różne przekąski, sałatki, różne chlebki, dania też główne. Ale co najważniejsze, ceny piw kształtują się tak i musimy pamiętać, że duże piwo tutaj to jest litrowe, a małe to jest pół litra. Duże koło 10 euro, małe 5 euro. Zamówię sobie, bo muszę koniecznie spróbować. Przyszło i piweczko, gęsta pianka, no i zobaczmy, jak smakuje. A, pychotka. I nie ma jeszcze 12, a jak możecie zauważyć i usłyszeć, w lokalu już robi się gwarno.
Są też miejscowi, którzy widzę, że siedzą tu pewnie codziennie, mają piękny kufle, tu pan ubrany w monachijski strój. I jeszcze raz rzut oka na te sufity. Piękna sprawa. Naprawdę takie miejsca to ja bardzo, bardzo lubię. A jeszcze jak jest piwko i to dobre piwko, to już tym bardziej. Na zdrowie. I tu mamy jeszcze zewnętrzną część tej piwiarni. Proszę bardzo, tutaj ciekawa sprawa. Kufle można swoje mieć i tutaj je przechowywać. Tutaj jeszcze puste stoły. Naprawdę ta knajpa jest bardzo, bardzo duża. Tutaj już nie ma takich zdobień. Ale co ciekawe, jest nawet sklepik, w którym można kupić kufle i różnego rodzaju pamiątki z tego miejsca. A tutaj po prawej stronie już rozkłada się jakaś orkiestra, więc będzie grane. Musimy tu przyjść wieczorem, zobaczyć, jak wygląda to w pełnej okazałości. Tu w tej sali, co siedziałem, jak widzicie, jest już komplet gości. I jeszcze raz ten przepiękny sufit. Jedno trzeba przyznać, Adolf miał rację, jest to bardzo fajne miejsce na spędzanie czasu. No muszę przyznać, że z pogodą to trafiłem świetnie, nie pada, słoneczko, chmurka, nie jest gorąco, idealna do zwiedzania. Niestety padł mi telefon, więc od teraz po omacku będę musiał na intuicję poruszać się po Monachium. Mam nadzieję, że mam ją dosyć dobrą i nie zgubię się i jakoś trafię potem do hotelu. Nie ma to jak na drugie śniadanko wypić sobie piweczko. Od razu lepiej się spaceruje. Wszystko wydaje się dużo piękniejsze, ale mimo wszystko, jak będę przechodził i coś mi wpadnie w oko, to też sobie przekąszę. To, co rzuca się w oczy, to na pewno nie ma poniszczonych fasad kamienic, nie ma graffiti i od razu wszystko wygląda dużo, dużo lepiej. Sporo policji, więc człowiek czuje się bezpiecznie. Z tego, co słyszałem, to jest jedno z najbezpieczniejszych miast w Niemczech. Co ciekawe, jak dla mnie, mało jest bardzo lokali z wurstem, currywurst. Nie wiem, czy to nie w tym regionie. Podejrzewam, że tak, ale wydawało mi się, że będzie to na każdym kroku, a nie ma. No i przechodziłem tu koło takiego targu i skusiłem się. Stała taka kolejka, biała kiełbaska w bułeczce, musztarda, keczupik. No zobaczymy, jak będzie smakować. Mam nadzieję, że będzie pychotka. Mówiłem, że nie ma, a jednak jest, tylko ciutkę poza centrum. Bułeczka z kiełbasą pierwsza klasa. Teraz w pełnych siłach można dalej zwiedzać Monachium.
Kościołów, trzeba przyznać, też nie brakuje, a to przecież taki niewierzący naród. Ale chociaż pozostały piękne, piękne budowle. I wracamy znowu tutaj w ścisłe centrum w kierunku ratuszu. Takie budeczki z owocami jak i u nas. No ale zobaczcie, zwróćcie uwagę, ile jest ludzi. Nie wiem, czy to jest bardzo turystyczne miasto, ale po tym, co teraz widzicie, no to wydaje mi się, że jednak jest w czołówce. Te ulice doprowadzające do Marienplatzu to tak naprawdę drogie sklepy, Emporio Armani, Michael Kors i tak naprawdę idąc cały czas jakieś znani projektanci. No oprócz tego trochę knajpek, tak jak w innych dużych miastach. No w Krakowie jest podobnie, może nie ma aż takiego szaleństwa pod względem właśnie drogich marek, ale wydaje mi się, że wcale nie jest gorzej niż tutaj. I mamy tu jeszcze Feldherrnhalle. Jak w tamtą stronę szedłem, to to pominąłem. Jest to pomnik poświęcony armii bawarskiej i miejsce puczu monachijskiego pod wodzą Hitlera w 1923 roku. Szykuje się jakiś koncert i to gruby, bo budowana jest scena, więc możemy zobaczyć tylko tak zza płotu. I tuż obok mamy Residenz München. Jest to cały taki kompleks pałaców, budynków, ogrodów, które należą do Muzeum Państwowego. W środku jest bardzo pięknie, widziałem na zdjęciach, ale no <laughs> jak się jest 2 dni, 2,5 dnia, no to wszystkiego się nie da zobaczyć. Będzie po co wracać, ale z zewnątrz naprawdę wygląda pięknie. Dosyć mocno zagrzmiało, zachmurzyło się, więc to chyba jest dla mnie oznaka, żeby wrócić teraz do hotelu, podładować sprzęt i troszkę odpocząć, żeby mieć więcej siły na popołudnie. I tak chyba zrobię. A teraz już bez śmichów, chichów trzeba zadupcać, brzydko mówiąc, bo idzie burza. Już powoli zaczyna padać, na szczęście do hotelu już bardzo, bardzo blisko. No i sprzęt naładowany, była krótka 15-minutowa drzemeczka, małe piweczko i jestem gotowy do dalszego działania. Jedziemy do Muzeum BMW. Przecież to jest stolica BMW, więc czemu mielibyśmy i jak moglibyśmy nie odwiedzić tego muzeum? I jesteśmy na miejscu, centrala BMW. Tutaj jest Muzeum BMW, podobno bardzo fajne. Tu jest jeszcze taka hala wystawiennicza BMW. Tu są organizowane różne imprezy związane z BMW. Teraz patrzyłem, jest niestety zamknięta, ale my kierujemy się tutaj do muzeum.
Po wejściu do muzeum mamy od razu kasy, bilecik 10 euro i tak sobie patrzę tu w dół, jakie tu są piękne stare modele. No nic, wchodzimy. Wchodzimy sobie i po kolei pewnie będzie przedstawiona cała historia BMW. Ludzi sporo, nie powiem. Cała ściana motocykli i to tak 4 piętra w dół. Zapominamy o tym, ale oni przecież też robią i robili świetne motocykle. Musimy też pamiętać, że BMW to Formuła 1. Kiedyś nasz Robert Kubica w takim oto bolidzie, który jest właśnie tam, wygrywał wyścigi Grand Prix. Tu możemy z bliska zobaczyć, jak wyglądają silniki bardziej cywilnych aut, tutaj bardziej sportowych, a przechodząc dalej już takich wyczynowych. No robi to wrażenie, jest to jakieś dzieło sztuki. 44 rok i taki silnik. No trzeba mieć łeb, żeby to skonstruować, złożyć i żeby to działało. Kawał silnika. Wchodzimy do sali przedstawiającej model 3, chyba najbardziej znany i najbardziej kultowy z modeli. I mamy 1966, bardzo fajny, 81, jeszcze fajniejszy, tutaj biały 86. Przechodzimy, 89, 99, słynny E36, 2000 i tu mamy ostatni model 2006. Nie ma dwóch ostatnich modeli, nie wiem czemu, może kiedyś dostawią. A tak prezentują się one wszystkie. Widzimy, jak zmieniało się logo BMW. No niezbyt znacznie, ale jakieś małe różnice są. W tym miejscu warto wspomnieć, skąd wzięło się logo BMW. Logo BMW symbolizuje obracające się śmigła samolotu, a kolory niebieski i biały to są po prostu kolory flagi Bawarii, skąd pochodzi firma. Muzeum jest bardzo ciekawie zrobione, przejrzyste, fajnie na różnych poziomach się chodzi, wszędzie gdzieś stoją modele różnych BMW. Naprawdę, naprawdę ciekawa sprawa tu przyjść. A tu mamy taki wynalazek, 1955 rok. Zobaczcie, takie główienko. Ale jakie to fajne, do zatłoczonych miast byłoby po prostu idealne.
Oczywiście musi też być dział pokazujący to, co nas niestety czeka, tą pseudoekologię. No ale co zrobić, takie są czasy. Trzeba zarobić, nie wiem jak to będzie, bez zapachu benzyny, bez zapachu oleju, ale za to z tymi jakże hiperekologicznymi bateriami. Jakaż ta bateria jest ekologiczna, to po prostu nie mogę uwierzyć. A tu mamy BMW 1930 rok, jeszcze przed drugą wojną, 15 koni mechanicznych. Malutki, ale no czego trzeba więcej. Klimy przecież tu nie będą montować, bo nie ma dachu. Zarąbiste. Chętnie bym takim jeździł. I zeszliśmy już chyba na sam dół. Tu stoją jakieś takie starsze modele. No perełeczki. Jest pan od pilnowania, więc muszą naprawdę być wartościowe. No ten piękny. Ten troszkę nowszy. Też przepiękny. No te takie bardziej dzisiejsze. Znaczy dzisiejsze. Lata 90., 80. Ale tu mamy takie piękne modele starsze. BMW Classic. No naprawdę wygląda to super. Teraz chyba wzięli te nerki do tych nowych modeli właśnie duże. Zobaczmy jeszcze tego. Ten proszę bardzo wygląda tak. Środek. Środek prosty. W prostocie siła. O, ten był używany. Skórki są lekko poniszczone. Ale piękne skóry zielone. Czarne auto. Cudo. Zobaczcie, ile to jest fajniejsze od tych nowych plastikowych główienek. I doszliśmy do miejsca poświęconego M-kom. No tego znaczka to chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Mokry sen nastolatka. Fajne są te samochody, ale kiedyś były fajniejsze. Powiem wam tak, że można lubić, nie lubić tej marki, ale to muzeum warto zobaczyć. A druga sprawa jest taka, że wydaje mi się, że czym nowsze auta, tym są one bardziej tandetne. No oczywiście lepiej wyposażone, ale nie mają w sobie tej finezji. Te auta po prostu, te stare i te takie przełomu 70., 90. lata, no to jest po prostu coś pięknego. I wyszedłem właśnie z Muzeum BMW. Jeżeli ktoś lubi tematy motoryzacyjne, pozycja obowiązkowa i dla fanów marki, i nie dla fanów marki. Warto pójść i po prostu zobaczyć, bo to naprawdę kawał historii. I żegnamy Muzeum BMW i udajemy się znowu do hoteliku, gdzie będzie na nas czekała już Paula. Jakoś się doturlałem. Ładujemy sprzęt. Jeszcze takiego precelka Paula mi przyniosła z masełkiem. No pychotka. Trzeba powiedzieć, że Mimo że nie jestem bardzo głodny, no to super wchodzi. Jem sobie dalej, chwila odpoczynku i lecimy na Monachium. I wysiedliśmy znowu w centrum Monachium i mam dla Was niespodziankę. Jest Jona, przywitaj się z Państwem.
Dzień dobry.
Jest Jona, wiecznie zapracowana, ale udało mi się ją wyrwać i idziemy teraz. Może coś znajdziemy. Już daję na nią, wiem, że na nią jest lepiej, ja jestem brzydki, proszę bardzo. I doszliśmy tutaj do bramy Sendlinger Tor i teraz ulicą Sendlinger, Sendlinger, nie wiem, przepraszam od razu z góry wszystkich za mój niemiecki, ale go nie znam. Będziemy szli w stronę centrum. Mamy nadzieję, że zostaniemy sobie, aż się ściemni i zobaczymy Monachium, chociaż tak wieczorem. Najlepiej by było nocą. Nie wiem, na ile pozwolą nam nasze siły, moje nogi, Paula też jest po całym dniu zmęczona, ale postaramy się, no bo więcej okazji już nie będzie. I jest kierowniczka wycieczki, sprawdza, co tu można zjeść, ale jakoś nie bardzo nam się chce jeść tych golonek.
Dzień dobry.
Paula 2 dni z rzędu je niemieckie jedzenie i tak średnio jej to leży, więc szukamy czegoś.
Nasza golonka jest lepsza, z kapustką <laughs> na Podhalu.
No więc ja jakoś też za golonką nie przepadam, wursta jadłem, ale może by coś zjadł takiego no dobrego, no byłoby fajnie.
Nie rozumiem fenomenu.
Mamy tu taki piękny budynek. Przeczytałem, że to jest administracyjno-sądowy, no ale naprawdę wygląda po prostu jak zamek. Coś cudownego. I jak przystało na Zjednoczone Emiraty Niemieckie, wylądowaliśmy na takich fajnych kebabikach. Jeszcze w takiej formie to nie jadłem, w formie takiego sandwicha. Taki podłużny. No zobaczymy, pierwszy gryz bardzo obiecujący. Muszę powiedzieć, że bardzo fajne, nie ma napchanej kapusty, mięsko, świeże warzywa, fajne sosy, lekko pikantne i fajnie się to je. No i skąd by się nie szło i gdzie by się nie szło w Monachium, wszystkie drogi prowadzą na Marienplatz. Jeszcze ostatnie promyki słońca oświetlające wieżę. Tak samo pięknie wygląda, jak i przed południem. Tu mamy jeszcze kufelki. No niektóre przepiękne, szkoda, że już sklep zamknięty. Około 70 do 100 euro te większe. I jeszcze raz jesteśmy w tej knajpie, w której byłem rano. Nie wiem, czy będzie cokolwiek słychać. Jest taki gwar, że to jest coś niesamowitego. Zobaczcie, ile jest ludzi w tym momencie. Nie wiem, już teraz to nie wiem, czy w ogóle mnie słychać i czy w ogóle gdziekolwiek będzie można usiąść.
Wyszliśmy, póki co nie mam szans, żeby gdziekolwiek usiąść, więc idziemy się jeszcze przejść, choć nie wiem, czy potem będzie luźniej. I w tamtym miejscu był taki huk i tak gorąco, że po prostu nie dało się siedzieć. Przyszliśmy do troszkę mniejszej, naprzeciwko, dokładnie tam widzicie budynek tej głównej piwiarni, też z tradycją. Proszę bardzo, piwko 1328. No i tak sobie właśnie teraz przeglądamy menu i zaraz coś wybierzemy. Piwko i może coś jeszcze małego sobie przekąsimy. O, for me. Thank you. I przyszło piweczko. Dla mnie jasne, dla Pauli ciemne. Mówi, że bardzo dobre. Zaraz ja spróbuję. A, bardzo dobre. Zamówiłem sobie jeszcze currywursta. Bardzo chciałem spróbować z fryteczkami. Do tego piwko. No powiem wam, że tak pachnie curry, że zaraz oszaleję. No nic, trzeba testować. Talerz puściutki, bardzo smaczne. Piwka też się kończą. Będą jeszcze kolejne, czy już nie? I to mi się podoba. I tak jak widzicie, cały czas nie ma jednego wolnego miejsca. Przyszliśmy teraz po piwku. Tłok, gorąco, podłoga się klei niemiłosiernie. Porezerwowane tutaj niektóre stoliki. Orkiestra gra. Jeszcze raz ten piękny, piękny sufit. No jest to świetne miejsce. Na pewno warte odwiedzenia, będąc w Monachium. I wyszliśmy z Hofbräuhaus i lecimy teraz zobaczyć, jak wygląda Monachium nocą. Byłem bardzo ciekawy, dlatego zostaliśmy troszkę dłużej. A my byliśmy na piwku i na jedzonku tu, Augustiner am Platzl. Pięknie to wygląda, też podświetlone. A tu niedaleko jest ta piwiarnia, w której byliśmy przed chwilą. Tutaj jest w ogóle taka dzielnica, fajnie można coś zjeść, wypić. I tutaj lekkie zaskoczenie, ratusz w ogóle nieoświetlony, co to ma być? Na żarówki nie mają? Niech zadzwonią, to im parę wyślę, mam. No zobaczcie, jak smutnie wygląda ten ratusz niepodświetlony. Jest tak teraz wygląda złowrogo, że aż strach na niego patrzeć.
Mrocznie.
Mrocznie, jak mówi Paula.
Pałac Drakuli.
No, ale czemu on jest niepodświetlony, to nie wiem. Idziemy w tamtym kierunku.
Miasto powoli usypia, tak jak tu możecie zobaczyć, fajne różnego rodzaju knajpy, puste. Oprócz tej uliczki, gdzie byliśmy przed chwilą, to tak naprawdę 22 i Monachium już śpi. I jestem troszkę zawiedziony, tak jak widzicie, niektóre budynki pięknie oświetlone, ale niektóre całkowicie zgaszone. No nie tego się spodziewałem, ale i tak jest fajnie, nie ma co narzekać. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzień był strasznie wyczerpujący, ale mam nadzieję, że to, co wam pokazałem, wam się spodobało. Monachium mi się spodobało. Nie jest to moje wymarzone miasto do życia, ani do ponownych odwiedzin, ale bardzo się cieszę, że zobaczyłem. Ma bardzo wiele plusów, ma też troszkę minusów. Bardzo dziękuję, że byliście z nami, ze mną tak naprawdę w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, jak wam się podoba Monachium, czy zamierzacie się wybrać do Monachium. No i do zobaczenia jutro, bo jeszcze jutro cały dzień jestem w Monachium i na końcu macie swoją ulubioną Paulkę.
Ja też się chcę pożegnać, ja też. Pa, pa!
Widzicie, jak wygląda wypoczęty człowiek? A tak wygląda zmęczony człowiek. Ale jestem bardzo szczęśliwy, że zobaczyłem Monachium i że mogłem wam pokazać to jakżeż ciekawe miasto. Trzymajcie się, było mi bardzo miło. Cześć!